Witam Państwa bardzo serdecznie i kolejny gość w naszym gorącym studio z otchłani dziejów. Witam serdecznie pana Roberta Winnickiego, Konfederacja.
Dzień dobry. Dzisiaj publicysta, ale tak, jeden z założycieli Konfederacji, tak jest.
Ale przecież jest pan dalej współprzewodniczącym, jeśli
Formalnie zdaje się, formalnie jestem tak, ale nieczynny partyjnie.
nieczynny. Jak pana zdrowie? Czy wszystko w porządku? Czy już gdzieś mamy za sobą te pana perturbacje zdrowotne?
Myślę, że najgorsze za sobą, a lekarze obiecują mi, że będę żył aż do śmierci, także...
Świetna perspektywa. <laughs> Rozumiem, bardzo dziękuję.
<laughs> Także...
Ale ja o niespecjalnie śmieszne rzeczy chcę pana pytać.
Jasne, jasne.
Pierwsza z nich, no to ten zamach. I mówię tutaj o oświadczeniu pana Bogdana Święczkowskiego, mówię o skierowaniu do prokuratury, no właśnie, zamachu na Trybunał Konstytucyjny.
Mhm.
I bardzo by mnie interesowało pana zdanie na taki bardzo praktyczny temat, bo nikt nie ma wątpliwości, że tutaj rządzący są na bakier z prawem, że to postępowanie wobec Trybunału Konstytucyjnego jest, no powiedzmy, dyskusyjne, a jeżeli nie powiedzieć bezprawne.
Mhm.
Ale jakie pana zdaniem to będzie rodziło to działanie pana Święczkowskiego, konkretne skutki? Co to może zmienić w obecnej trudnej sytuacji w sądownictwie polskim?
Obawiam się, że to nie da wiele, jeśli chodzi o jakieś praktyczne wyjście z tej matni. To jest raczej kolejna część takiego ping-pongu, no żeby rząd zaczął uznawać instytucję powołaną do kontrolowania przede wszystkim ustawodawstwa w Polsce, nieuznawanie przez rząd organu konstytucyjnego. Kto by nie oceniał, że tak powiem, składu tego Trybunału czy postępowania poprzedniego rządu wobec Trybunału, to jest Trybunał Konstytucyjny w Polsce uprawnionym organem do kontrolowania w zakresie zgodności ustaw i innych aktów prawnych z konstytucją. Jest po prostu. I istnieje ten Trybunał Konstytucyjny. W związku z tym ten gest pana Święczkowskiego odczytuję bardziej jako no jednak pewien gest o charakterze takim medialno-politycznym, no bo mając takiego prokuratora generalnego, jakiego mamy, czyli Adama Bodnara, nie spodziewam się, żeby prokuratura w tej sprawie, znaczy sądzę, że po prostu sprawa zostanie w pewnym momencie raczej szybszym niż późniejszym ukręcona na poziomie prokuratury, po prostu.
No wie pan, to straszne rzeczy. No znowu kolejne działanie bezprawne tak naprawdę. No i teraz tak, jeżeli doszło do władzy PO czy tam Koalicja Obywatelska, to pierwszy raz, no bo Jednak rząd PiSu tak średnio radykalnie rozliczał Koalicję Obywatelską.
Tak.
To jednak pierwszy raz doszło do poważnych incydentów i do przekroczeń prawa na taką skalę.
Znaczy to nie chodzi nawet o rozliczenia, panie redaktorze. Tu chodzi przede wszystkim o skalę łamania ładu prawno-konstytucyjnego, politycznego ładu. To znaczy to, co kryzys konstytucyjny, z którym się mierzymy, zaczął się w 2015 roku, kiedy pan profesor Rzepliński z ekipą ówcześnie rządzącą na końcówce kadencji Platformy zaczęli majstrować przy Trybunale. PiS potem wykorzystał to jako pretekst, troszkę nagiął zasady, ale powiedziałbym, że to nagięcie zasad wobec tego, co się dzieje od półtora roku, to jest w ogóle nic, dlatego że jeśli mamy do czynienia obecnie w Polsce z taką sytuacją, że Trybunał Konstytucyjny wydaje uchwały, wydaje wyroki, które nie są w ogóle publikowane przez rząd, jeśli mamy do czynienia z nieuznawaniem wyroków Sądu Najwyższego, bo się nie podoba skład Izby, jeśli mamy wreszcie do czynienia, to znaczy, że nie żyjemy w państwie praworządnym, jeśli prokuratura jest przejmowana siłą. To znaczy, że żyjemy jeszcze w państwie demokratycznym, to znaczy w takim państwie, w którym władze są legalnie powołane, ale już nie żyjemy w praworządnym. Natomiast czy będziemy żyli dalej w państwie demokratycznym, to też zaczyna być znak zapytania, panie redaktorze, dlatego że na straży demokracji w Polsce, już nie praworządności, a czystej demokracji, czyli jakby czysta demokracja bez praworządności polega na tym, że kto wygrywa ten wybory, ten bierze władzę, tak? I ma policję, wojsko, Straż Marszałkowską, robi co chce. I tak robi teraz Donald Tusk. Ale został jeszcze demokratycznie wybrany. Natomiast po czym wiemy, że on został demokratycznie wybrany? No dlatego, że Państwowa Komisja Wyborcza przeprowadziła wybory zgodnie z zasadami. Jeśli rząd przestaje realizować nie tylko uchwały Sądu Najwyższego, Trybunału Konstytucyjnego, ale i Państwowej Komisji Wyborczej, tutaj pije do pieniędzy PiSowi, które się należą no, po prostu z mocą decyzji Sądu Najwyższego, no to mamy już do czynienia, panie redaktorze, nie tylko z problemem praworządności radykalnym, czyli z zamachem konstytucyjnym, ale mamy do czynienia rzeczywiście z kwestią demokracji. Duży znak zapytania przy demokracji jako takiej staje.
Czyli taka Białoruś w tej chwili wokół nas.
W białych rękawiczkach, stopniowo.
Był taki film za mojego dzieciństwa, książka ekranizowana Wielka, Większa, Największa. O trzech przygodach pary młodych bohaterów, którzy jeździli w takim zabawnym samochodziku, kapitanie, prawda?
Tak. Broszkiewicz, Broszkiewicz chyba się nazywał autor. Mhm.
No i co to było? To było coś takiego jak dawniej Falandysz, który taki był doradca Lecha Wałęsy, który falandyzował prawo, który Naginał do granic możliwości prawo, co spotykało się z publiczną wielką krytyką, ale to było tylko naginanie, falandyzacja prawa.
Mhm. Tak jest. Naginanie.
I to była ta wielka przygoda. Potem mieliśmy większą, to co robiło Prawo i Sprawiedliwość. Dochodziło do pewnych...
Ja nie wiem, czy to było większe niż falandyzacja. To już taki spór, powiedziałbym, historyczno-doktrynalny.
No,
Ja tylko zwrócę uwagę na jedną rzecz.
ale w większej ilości przypadków, też nastąpiło takie rozpychanie się prawa, prawda, kodeksu karnego i cywilnego.
Tak.
No i teraz jest ta największa. Tego jeszcze nie było. Dobrze, że pan to nazywa po imieniu, ale ja chcę zapytać o przyszłość. Co będzie erratą do tej książki? Bo pytanie jest takie, czy epilogiem tej książki, bo pytanie jest takie, czy wyobraża sobie pan sytuację, że teraz Prawo i Sprawiedliwość przejmuje władzę? Przecież oni mają dziecinną łatwość przy wykorzystaniu organów państwa, trzyliterowych agencji i policji, żeby wszystkich ich wsadzić do więzienia. Więc pytanie do pana jest takie, czy podziela pan tą opinię, że właściwie akt oskarżenia dla rządzących jest gotowy z przewidywalnym finałem w Rawiczu i Białołęce? I pytanie, czy oni to rozumieją i co sobie w związku z tym myślą?
Myślą sobie, że walka o pałac prezydencki w maju tego roku to jest walka o wszystko. Dlatego, że jeśli temu rządowi, który jest skrajnie nieudolny, to ja jestem zdumiony, szczerze powiedziawszy, poziomem nie tylko nieudolności zarządczej, nie tylko złych rzeczy, które oni robią, bo takie są ich przekonania, ale nawet to, co wynika z ich przekonań, oni nie są w stanie zrobić, a co więcej, nie są w stanie propagandowo tego sprzedać. To znaczy u nich nawet propaganda leży. No już jak propaganda leży w rządzie, no ostatnią rzeczą, która może sobie porządzący, którą mogą sobie pozwolić, żeby leżała, to propaganda. Więc jak propaganda leży, no to już najgorzej.
No ale panie Robercie, no bardzo pana przepraszam, jak leży propaganda, skoro te ich wyniki sondażowe cały czas trzymają się na bardzo wysokim poziomie.
No.
Cały czas wygrywa w drugiej turze według sondaży Trzaskowski, cały czas rząd ma całkiem niezłe notowania, zaledwie nieco przekracza go opozycja i to jedna partia, prawda, a nie koalicja.
Proszę zwrócić uwagę na notowania nastrojów społecznych. Nastroje społeczne, spadek nastrojów społecznych zawsze wyprzedza o parę miesięcy przynajmniej spadek notowań rządzących w kraju. A nastroje społeczne są tak złe, jak były, nie wiem, zapisów w 2020 roku przy pandemii i tych czarnych strajkach, czy przy końcówce PiSu, kiedy już po 8 latach ludzie mieli dosyć.
Rząd poza tym nie dowozi właściwie niczego i jak ja rozmawiam nawet z ludźmi, którzy pracują w ministerstwach, no to mówią mi bardzo prosto. Pytam o sprawy gospodarcze, już pomijam całą tam dyskusję o światopoglądówce, tak? Ale kiedy rozmawiamy o sprawach gospodarczych, pytam się, czemu tego albo tego nie wysyłacie do Sejmu w jednym z ministerstw, a oni mi mówią, bo nie ma zgody w koalicji. Mówię, boicie się, że Duda zawetuje? On mówi, nie, Duda nie zawetuje, bo to jest jakaś sprawa taka techniczna dla kraju, ale nie ma zgody w koalicji. Na żadnym poziomie nie mają nic ogarniętego. Dzisiaj Donald Tusk wychodzi z konferencją prasową, ogłasza jakiś tam poziom inwestycji z 23 roku i uważa, że ogłasza sukces. Natomiast, panie redaktorze, no to jest taka próba wyrwania się z tego ogólnego wrażenia, że rząd całkowicie jest nieudolny, bo jest nieudolny. I wyścig z czasem tego rządu polega na tym, że oni teraz przez 3 miesiące będą starali się uprawiać propagandę sukcesu, żeby nastroje społeczne nie przekreśliły szans Trzaskowskiego. A z drugiej strony oni będą starali się, panie redaktorze, znowu kogoś aresztować lub no, oczernić jakoś skrajnie. I to moim zdaniem nie tylko PiS, ale i Mentzenowi dobrze idzie, więc moim zdaniem uderzenie też pójdzie w Konfederację, żeby tutaj obniżyć notowania.
To wszystko widzimy w telewizji publicznej. Wystarczy obejrzeć jeden dziennik 19:30 i wszystko to, co pan mówi, dokładnie widzimy w tych newsach.
Pewnie tak, ja nie oglądam, ale jak patrzę, to co by było potrzebne, no to widzę zapotrzebowanie właśnie na tego typu rzeczy.
Tak.
I teraz u nich jest wyścig z czasem, trochę taki, jak PiS miał w 2020 roku. Dlatego, że PiSowi każdy kolejny tydzień trwania kampanii prezydenckiej obniżał szanse Andrzeja Dudy. Dlaczego? Bo ludzie byli bardzo sfrustrowani COVID-em i obostrzeniami przede wszystkim. To był czynnik, który bardzo mocno obniżał szanse Andrzeja Dudy i oni ledwo dowieźli Andrzeja Dudę do zwycięstwa w 2020 roku. I taki sam wyścig z czasem wobec niezadowolenia społecznego i ogólnie poczucia frustracji, no ludzie dostają też rachunki za prąd, za gaz, uderza cała ta zielona polityka unijna teraz z całą mocą, wreszcie do mieszkań dociera, że tak powiem, bo poprzednie lata ona oddziaływała na gospodarkę, ale jeszcze nie docierała tak bardzo do ludzkich mieszkań, a teraz zaczyna docierać. I rządzący to wiedzą, więc będziemy mieli, nie ma chleba, więc będą igrzyska. I będą bardzo brutalne igrzyska, spodziewam się. Z jednej strony właśnie dzisiejsza konferencja jako propaganda, no kraj rośnie w siłę, a ludziom żyje się dostatnie, czy będzie się żyło dostatnie, wielki rok w historii Polski. A z drugiej strony moim zdaniem będą próby kolejnych aresztowań, czy jakiejś spektakularnej polaryzacji. Czy im to wyjdzie? No zobaczymy, bo proszę zwrócić uwagę, że to jest trochę taka gra, w którą PiS chciał zagrać w 23 roku. To znaczy Widząc pewne zmęczenie swoimi 8 latami rządów, PiS dążył do maksymalnej polaryzacji przez to, żeby obniżyć udział ludzi takich niezdecydowanych, wahających się w wyborach. Tak? Dlatego Jarosław Kaczyński, ja się trochę dziwiłem, bo uważałem, że oni jakąś nową twarzą zagrają. Tak? Zagrali w 2015 roku, zagrali Szydło i Dudą, tak? Żeby wygrać. Tak wydawało mi się, że wymyślą kogoś nowego na 23 rok, żeby pokazać nową twarz jakby PiSu. Ale poszli inaczej. Poszli w zwarcie Tusk-Kaczyński. W sumie to zwarcie wygrali, no bo wygrali, jakby PiS dostał więcej niż Tusk, no ale nie mieli żadnej zdolności koalicyjnej. I to jest ich problem, a poszła duża emocja, wysoka frekwencja na zmianę władzy.
Tak.
I dzisiaj, nie po 8 latach, a po 1,5 roku z podobną emocją mierzy się Platforma.
No ale widzimy, że jest trochę inaczej, bo wydaje mi się, że jednak PiS ma zdolność koalicyjną. Deklaruje pan Wipler i robi piękne gesty pan Mentzen wobec Prawa i Sprawiedliwości, a i tamci no jakby spokornieli. Pan Mentzen i politycy Konfederacji pojawiają się w telewizji Republika, w telewizji w Polsce.pl, czyli w organach propagandowych Prawa i Sprawiedliwości. A więc no, jest jakieś zbliżenie, jest nowa sytuacja. Pan powiedział, że to jest gra o wszystko. No a ja mam takie pytanie do pana w takim razie.
To jest gra o wszystko dla tego rządu. Dla tego rządu to jest gra o wszystko.
Tak, dla tego rządu. No ale to ja mam takie pytanie proste. A jeśli oni przegrają te wybory, jeśli to jest gra o wszystko, to co?
To bardzo niewykluczone moim zdaniem będą wybory przyspieszone, parlamentarne.
Ale czy uważa pan, że zaakceptują ten wynik wyborów, że nie grozi nam no, jakaś kolejna bezprawna akcja polegająca na tym, że nie uznają takiego wyniku, który będzie dla nich niekorzystny?
To znaczy nie wyobrażam sobie tego, chociaż przyznam szczerze, że niektórych rzeczy sobie nie wyobrażałem, też na przykład siłowego zajęcia prokuratury, czy siłowego zajęcia telewizji, albo nieuznawania wyroków Sądu Najwyższego też sobie nie wyobrażałem, no bo jestem tak po prostu wychowany w pewnej kindersztubie.
Słodkie lata 90. To była demokracja.
Tak.
Leszek Miller i jego rząd upadł, bo jakiś Rywin przyszedł do jakiegoś Michnika. Wie pan, przedszkole.
Tak.
To byli przedszkolacy w porównaniu do dzisiejszych gangsterów pierwszej wody.
Tak, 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 tak. Tak jest. I powiem panu, więc sobie na dzisiaj tego scenariusza nie bardzo wyobrażam, ale też myślę, że jest jeden konkretny czynnik, który sprawi, że oni nie mogą nie uznać wyniku wyborów, jeśli ten wybór będzie nie po ich myśli, a ten czynnik nie leży nad Wisłą, tylko nad Potomakiem w Waszyngtonie.
I to będzie powód, dla którego będą jednak musieli uznać wynik wyborów.
No i na koniec w takim razie muszę też zadać jedno pytanie. Jak pan ocenia szansę pana Karola Nawrockiego, który wydaje się być najpoważniejszym kontrkandydatem Trzaskowskiego?
Nawrocki, kampania jest dobra, poprawna, ale na razie nie wystrzeliła w żaden sposób. I tutaj powiem tak, nie twierdzę, że Mentzen zbliża się do Nawrockiego, bo jest jeszcze daleko za Nawrockim, jeśli chodzi o sondaże, średnio statystycznie 10%, ale dynamika kampanii jest taka, że jeśli dzisiaj ktoś by na 100% mówił, że nie ma szansy na rywalizację o drugą turę między Mentzenem a Nawrockim, to bym się nie zakładał. To bym się nie zakładał, bo dynamika Mentzena jest bardzo dobra. Wydaje się, że to jest za mało, żeby przeskoczyć Nawrockiego. Wydaje się, że jest za mało. Natomiast widzę trochę tak, no, wystrzelił Nawrocki i go trochę nie widać. Takie ja mam wrażenie, nie? Jeździ po kraju, to jest dobre, duże spotkania. Do tych 30% pisowskich, o ile Mentzen, że tak powiem, nie połknie części tego elektoratu, powinien dojechać, dobić. Natomiast z punktu widzenia drugiej tury, czyli tego, kto zostanie prezydentem, bo chyba nikt nie ma wątpliwości, że druga tura będzie, że w pierwszej turze nikt nie wygra. Z punktu widzenia drugiej tury najciekawsze będzie to, co będzie się działo od trzeciego miejsca i poniżej.
To prawda, bo no, tak jak powiedział pan Zawisza w jednym z niedawnych komentarzy na naszej antenie, w zależności od tego, kto będzie trzeci, drugi wygra, prawda? No, czy Mentzen będzie drugi, przychylnie patrzący, trzeci, przychylnie patrzący na Nawrockiego i koalicję z PiS-em, a może właśnie, i tu się pojawia pytanie, może zaistnieje w większym stopniu czarny koń Grzegorz Braun, czy pan Artur Bartoszewicz, który do podobnej grupy adresuje swój przekaz.
Tak. To niezależnie od tego, tak, ale niezależnie od tego bardzo groźna dla centrolewu będzie sytuacja, w której oni łącznie zdobędą powiedzmy 45 i poniżej procent. Bo Trzaskowski nie będzie miał za bardzo już z czego brać w tej drugiej turze. W ogóle jeśli Trzaskowski nie przekroczy 40%, to będzie już dla niego sygnał ostrzegawczy i sygnał zagrożenia. Jeśli on w pierwszej turze nie przekroczy 40%. Proszę zwrócić uwagę na 2020. Andrzej Duda dostał 42%, Trzaskowski dostał 30%. I ktoś może powiedzieć, no Andrzej Duda był w komfortowych warunkach i przecież wiadomo dlaczego wygrał. No ale wygrał o włos. Tam było kilkaset tysięcy głosów. Dlatego, że każdy procent powyżej 42 to Andrzej Duda musiał ściubić i było to bardzo ciężkie, bo tak jak mówiłem, dynamika była przeciwko nim. I dzisiaj w tej sytuacji, jeśli nie wygra, jeśli nie dostanie powyżej 40% głosów Trzaskowski w tej pierwszej turze, to on będzie tym Andrzejem Dudą, który musi ściubić i dynamika może się powiedzieć przeciwko niemu. Natomiast jeśli będzie tak, że Centrolew dostanie 40 do 45%, załóż
Centrolew to myśli pan Trzaskowski, Hołownia, pan Biejat, tak?
Biejat. Biejat i Zandberg. Zandberg, jeszcze bym doliczył Zandberga.
Tak, czyli ta grupa.
Jeśli oni nie dowiozą do ponad 45%, to moim zdaniem Trzaskowski w drugiej turze przegra.
Trudno sobie to dzisiaj wyobrazić, patrząc na sondaże, żeby tyle dostali.
Tak trzeba liczyć te wyniki.
Tam to się najwyżej do 40 składa.
Nie, no składa się, no dają mu sondaże 37% plus Biejat plus Hołownia, no to daje tak 45, 6, 7, 8.
Tak?
Tak, tak, to daje.
No to takie bardzo dla nich przychylne sondaże. No ale trochę pan nadziei.
Tak, tak. Ale dlatego mówię, że jest 50-50. Dlatego mówię, że tu jakby dynamika kampanii dopiero nam pokaże. Ja wiem, że to jest często asekuracyjne, jak ktoś mówi 50-50, tak, że tak o, nie chcę przestrzelić, ale moim zdaniem dzisiaj realnie jest 50-50 i to jest w moich prognozach to jest bardzo duża zmiana, bo ja rok temu jeszcze po wyborach, no mówiłem, no wygrają te wybory, Centrolew w sensie, 80% im dawałem. To było rok temu, powiedzmy, na początku 24. Tym bardziej jak zobaczyłem, że po prostu szarżą wzięli instytucje, mówię, o kurde, to teraz pójdą jak przecinaki, nie? No, a <laughs> potem wzięli te instytucje i ugrzęźli i po prostu nic z tym nie zrobili w sensie z rządzeniem sensownego. I już na koniec zeszłego roku dawałem 60%. Na dzisiaj, jak widzę nastroje opinii publicznej, jak widzę te badania, no to daję tak 50-50. A co do na przykład takich kandydatów jak Bartoszewicz, to jest tak, mnóstwo czasu jest na zbieranie podpisów, okej, nigdy chyba jeszcze tyle nie było. Hołownia, nie wiem, bał się, że sam nie zbierze, dlatego dał do 4 kwietnia czas na zbieranie podpisów, w związku z tym jest multum kandydatów, multum komitetów, ale to jednak trzeba zebrać te 130-140 tysięcy podpisów, żeby bezpiecznie się rejestrować. Bo w ogóle wszedł teraz centralny rejestr wyborców, coś takiego, bardzo skrupulatnie są sprawdzane te podpisy, to już nie takie numery, że kiedyś się przynosiło 10-20 tysięcy górki, bo zawsze część podpisów jest jakby trefna. Ktoś zły PESEL podał, ktoś zły adres, no jakieś są błędy w tych podpisach. Ktoś nieczytelnie się podpisał, no i komisja odrzuca takie podpisy. Teraz jest bardzo to precyzyjnie weryfikowane, więc kandydaci nie mogą przynieść 105 tysięcy podpisów, żeby się zarejestrować. Muszą przynieść 130, 140 tysięcy, to moim zdaniem jest teraz bezpieczny poziom. I panie redaktorze, to jest tak, że no, sam fakt, że ktoś jest znanym youtuberem, nie oznacza, że ma w skali kraju siatkę ludzi, którzy mu pozbierają te 130 tysięcy podpisów. Więc no zobaczymy, kto będzie robił kampanię, a kto ostatecznie znajdzie się na liście wyborczej.
No, może będzie tak, że ktoś tam pomoże. Są firmy, które za pieniądze to robią.
No,
Czy to już też nie działa?
może tak, no to jest raczej nielegalne, ale może tak być, że ktoś pomoże, może też to jest złośliwy konkurent pomóc zbierać, polityczny, też słyszałem o takich historiach.
Tak.
Natomiast
Przypominamy sobie sprawę pana Jakubiaka. Zupełnie nie na temat.
no, różne historie bywały w tym.
Tak.
To z tymi zbiórkami podpisów to w ogóle jest ciekawie, bo niektórzy mówili, że Mentzen za szybko się zarejestrował, że trzeba było zbierać i ścigać się z Nawrockim i Trzaskowskim na liczbę podpisów, którą zbiorą.
Nie, no bo to też jest rodzaj mobilizacji elektoratu, obecności na ulicy. Zwykle robiło się tak i mnie też to zdziwiło, że jak najdłużej się zbierało, żeby po prostu no jakoś zdyskontować samo zbieranie.
No. Ja uważam, że dobrze zrobili, to znaczy w 2 tygodnie ponad 200 tysięcy uzbierać to jest naprawdę, pokazuje potęgę struktur partyjnych. To ja jestem w polityce, byłem nie artystą, tylko rzemieślnikiem.
Coś pan o tym wie.
Tak, i wiem, co to znaczy mordować się z niedoświadczonymi strukturami, które nie potrafią zbierać podpisów, nie mają sprawnej siatki zbieraczy i tak dalej. To jest świadectwo bardzo prężnych struktur, które posiada w tym momencie Konfederacja. Na liczbę podpisów raczej by się Mentzen nie mógł licytować z Nawrockim czy Trzaskowskim, bo to jednak są duże i okrzepłe struktury partyjne, które długo będą zbierać, jeśli chodzi o PiS i Platformę. W związku z tym byłby co najwyżej trzeci z liczbą podpisów, a tak jest pierwszy zarejestrowany, więc w tym wyścigu. A struktury mogą poświęcić się teraz kampanii, wieszaniu banerów i tego typu zajęciom. Ja nie uważam tego za błąd. Uważam, że dobrze, że tak zrobili.
No miło też powspominać nasze rozmowy, kiedy, no tutaj też w pozytywnym scenariuszu to jest możliwe, że te marzenia by się spełniły, kiedy by Prawo i Sprawiedliwość zawarło koalicję z Konfederacją. Pan pamięta, my od dekady o tym zawsze rozmawialiśmy. Zawsze starałem się pana naprowadzić na taki trop, że to byłoby najlepsze rozwiązanie, taki Jobbik i Fidesz z Węgier, prawda?
No, gdzieś był ten temat, przewijał się. <laughs> No Jobbik to się skiepścił na Węgrzech, to akurat tak.
To się skiepścił, ale był taki dobry mechanizm, że ta bardziej konserwatywna partia trzymała tego większego w takim szachu, żeby on nie mógł za bardzo, prawda, no, pofolgować tym swoim instynktom skorpiona, prawda, i zdeprawować się.
To już nie ta historia, tak. Znaczy, powiem więcej, panie No,
I teraz pytanie jest takie, bo wygląda na to, że te marzenia się mają szansę ziścić, tak? O takiej prawicowej, właśnie z tą dominantą, z takim ciążeniem ku wartościom konfederackim, z takim partnerem.
być może.
Ale czy Konfederacja bez Brauna Nie staje się takim drugim PiS-em? Nie staje się partią potencjalnie skazaną na koniunkturalizm? Jak pan to ocenia?
To znaczy, no wie pan, to by było oskarżenie o koniunkturalizm na przykład struktur, które ja budowałem przez lat kilkanaście poprzednich.
To nie pytam byle kogo przecież o to.
Także odrzucam takie oskarżenie, nie w swoim obecnie imieniu, ale jednak uważam, że to jest zarzut nieprawdziwy. Na pewno Grzegorz Braun ze swoją charakterystyczną postawą w wielu sprawach, no, był takim punktem odniesienia w Konfederacji. Natomiast Konfederacja no, powstawała jako przede wszystkim sojusz narodowców i wolnościowców, tak? W ten sposób była zawiązywana i te środowiska mają swoją tradycję polityczną, mają swój zestaw wartości, do którego się odwołują.
A złośliwi mówią, że to PiS powiedział, że możliwa będzie w przyszłości koalicja, ale bez Korwina i Brauna.
Powiem tak, to, że PiS może różne rzeczy mówić, natomiast jakby odejście akurat Grzegorza Brauna no jest bezpośrednio związane z jego startem wyborczym. Tak? No ja teraz nie chcę tutaj tłumaczyć, ja znam te sprawy od wewnątrz, bo siłą rzeczy, jakby mimo, że nie jestem już czynnym politykiem, no to czasami ktoś zadzwoni, zapyta się o radę i tak dalej, więc wiem, jak te sprawy przebiegały, wiem, jak te płyty tektoniczne się rozchodziły w Konfederacji. To trochę jest, wydawało mi się już po 23 roku nieuniknione, to znaczy nieuniknione w tym sensie, że widziałem z jednej strony wzrost popularności i oczekiwań Grzegorza Brauna i Korony wewnątrz Konfederacji, tak, jakby co do swojej pozycji, a z drugiej strony widziałem niechęć pozostałych partnerów do realizacji tych oczekiwań, tak, na zasadzie takiej, że Konfederacja powinna w 1/3 miejsc na listach i wszystkiego innego być pomiędzy Koronę, Nadzieję a Ruch podzielona. No i Grzegorz Braun podjął taką decyzję, tak? Czyli wystartował samodzielnie, niejako wchodząc w tę licytację jako samodzielną siłę wyborczą. No, jakby ja żałuję, jest mi szkoda, że do tego doszło, bo nie po to jakby kleciłem to wszystko latami, żeby się rozwalało. Natomiast no, trudniejsze zadanie jest jednak przed Grzegorzem Braunem w tym momencie. To on będzie szturmował ten próg 5% w wyborach parlamentarnych od spodu, a nie od góry, tak? Nie będzie bronił się przed spadkiem, tylko będzie musiał zdobyć te 5%, więc uważam, że przed nim duże wyzwanie i duże zadanie, żeby to zrobić.
To prawda. Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę. Liczę na kolejne.
Dziękuję uprzejmie.
Gościem Telewizji Media Narodowej i Publicystyka TV był pan Robert Winnicki. Bardzo proszę, zostańcie z naszym kanałem.